Hej! Witajcie ludziska w hali wystrojonej. Z góry przyjechałem, ale ze zielonej. Hej! Przyjechałem tutaj posłuchać śpiewania, bo dziś mają święto nasi bojadlanie. Hej! Bardzo serdecznie wszystkich witam, którzy przybyłych i z Bojadeł, i spoza Bojadeł, i z gminy, i spoza gminy, i ze świata, i spoza świata, i z Marsa, i z Wenus. Bo wiadomo, mężczyźni są z Marsa, a kobiety z Wenus. Zanim zaczniemy, przejdziemy do muzycznych różnych wygibasów naszych tutaj, to chciałbym poprosić panią dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Bojadłach o zabranie głosu i przywitanie również gości.
Szanowni goście, drodzy członkowie zespołu Bojadlanie. Dziś wspaniały dzień jubileuszu 15-lecia zespołu Bojadlanie. Ogromnie się cieszę, że są dziś wśród nas znakomite osoby, które pragnę powitać. Zaszczycili nas swoją obecnością pan Grzegorz Maćkowiak, doradca wojewody lubuskiego, pan Krzysztof Romankiewicz, starosta powiatu zielonogórskiego, pan Czesław Hołołub, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Zielonogórskiego, pan Krzysztof Gola, wójt gminy Bojadła z małżonką. Życzę Państwu przyjemnego świętowania tutaj, dziś, ale nie tylko. Celebrujcie Państwo cenny czas naszego życia, wszystkich chwil spędzonych podczas prób i na scenach w całym regionie. Życzę pani Janinie Bieńkowskiej, sprawującej funkcję kierownika zespołu, każdej pani oraz instruktorowi zespołu nieustającej satysfakcji licznych koncertów i dalszej działalności zespołu pod patronatem Gminnego Ośrodka Kultury w Bojadłach. Dziękuję, że jesteście.
Pij słodkie wino i całując ją z uśmiechem powiesz bambino. Wszyscy śpią wokoło, nie wiem dziś, nie wiem dziś, tylko w starym porcie daj, daj, budzi się wesoło, słuchaj więc, marynarze Co to tak blisko, ma do nieba każdy z nas. Daj chociaż jeden uśmiech, polecimy aż do gwiazd.
Gdy w Bojadło zespół śpiewa, w parku się trzęsą wszystkie drzewa.
Zielony mosteczek ugina się, zielony mosteczek ugina się, trawka na nim rośnie, nie sieka się, trawka na nim rośnie, nie sieka się. Dalej wesoło, niech popłynie krótki śpiew, dziś bojadlanie piękne święto wasze jest. Niech spędzi szkoła wszelki smutek, wszelki dzień, wszak uroczysty mamy dzień. Glory, glory, bojadlanie, glory, glory, bojadlanie, glory, glory, bojadlanie, 15-lecie wasze jest.
Pozostały mi tylko wspomnienia, kolorowe, błyszczące twe usta, złoty widok twojego Spojrzenia i to wszystko, poza tym już nic. Zagrajcie mi, może cofnie się czas do tych nocy, do tych dni, do tych minionych lat. Młodość moja marnie minie, jak ten listek na dębinie. Listek spadnie, ubrudzi się. Moja młodość nie wróci się.
Pani Janko, Szanowni Państwo, ja tutaj w imieniu Urzędu Gminy Bojadła wspólnie z Panią Przewodniczącą Rady Gminy oraz Panią Skarbnik chciałbym również dołączyć się do tych życzeń wielu kolejnych lat sukcesów, zdobycia złotej nuty, ale chciałbym przede wszystkim podziękować za te 15 lat istnienia tego zespołu. Pamiętam, jak ten zespół powstawał. Można powiedzieć, przyłożyłem do tego małą cegiełkę, ponieważ
Życzymy zdrowia, życzymy szczęścia, życzymy też wytrwałości. A my będziemy dla was śpiewali, jeśli zechcecie nas gościć. A my będziemy dla was śpiewali, jeśli zechcecie nas gościć.
I za to Wam dzisiaj serdecznie dziękuję, że jesteście już 15 lat. Za to, że do Was przyjeżdżają Wasi koledzy, koleżanki, zespoły śpiewacze, bo trudno jest zebrać dzisiaj ludzi, którzy by chcieli się zorganizować i funkcjonować. Za to Wam bardzo dziękuję.
Bando, bando, zapraszamy do wspólnego śpiewania.
Znają nas knajpki i koty w zaułkach letnią nocą lubimy włóczyć się. Zgubić nas łatwo i łatwo odszukać, śmiech przed nami biegnie i wita dzień. Już późno, a nam się wcale nie chce spać. Wysoka północ, zegarek granie wita nas.